Odjedźcie kawałek. Tam to chyba trochę za stromo mam.
Nie, zjedzie, tu łatwiejszy podjazd ma.
Jemu to nie przeszkadza nic tam, nie? Dawaj, dawaj!
A kuku!
Dawaj!
Ognia! Tylko nie ognia, bo świecę walniesz powoli i dopiero. Jak dojedziesz to... O nie. Oj nie.
Kurde, stanie się kurwa.
Pociągnijcie go do przodu trochę. Za przód go złapcie.
Ja będę chlapał teraz, kurwa, tylko nie chlap. Leciutko, leciutko, Arek. Arek, lekko, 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 tam. Dobra.
Ja mam opony chuj na te błoto, dlatego ja to mam ten, nie?
No ja to bajka nowe założyłem, zobacz, kurwa, sam chodzi.
Dlatego mówię, no mam chuje, zobacz, on też ma, zobacz, widzisz, już inne i co innego, nie?
Ale on to wisi na tych tych. Na tych twoich tych.
To mam kutasowego opony na błoto się nie dają w ogóle, wiesz, to się kurwa, co ja mam, nie mam nic, widzisz, w kółko mam błoto obklejone.
No. No tak, to ja te poprzednie opony miałem to samo. Wkurwiałem się, bo wiesz co, wszystko przejeżdżało, ja stałem.
No tak u ciebie, kurwa, widzisz, jest błoto odklejone od razu.
No bo ona wyrzuca ta opona.
No właśnie.
Dociążcie mu przód.
Dobra, bo...
Ja ten pług to kurde, to taki to...
Przejebane, nie?
No.
Ale ty masz takie pionowe, bo ja mam półokrągłe takie.
A ja mam kurwa ostre takie chamskie, kurwa.
Tak, ale to jednak zahacza.
Ale ja zdjąłem to w cholerę.
Też mam na takich kółkach. Polskich. Ja odkręciłem też.
Weź przejedź, Arek.
Nie ma zimy, to będę się bawił.
I tak już wiem,
Nagrywam.
Powolniutko tu wjeżdża.
Ale pamiętaj, z uśmiechem musisz wjechać. <laughs>
To...
Na pewno nie przejedziesz na tych kołach na raz.
Kurwa, dobra, dobra.
Ej, to jest kobieta. Kobieta zobaczyła kamerę, to gaz w podłogę.
I się uśmiecha.
<laughs> Ale uśmiecha się cały czas. O, no. <laughs> Pokażcie się, chłopaki. <laughs> Dobrze, był uśmiech, był.
Podjedź tutaj, Agnieszka. Podjedź tutaj, bo on nie ma gdzie się zatrzymać. Tutaj podjedź.
To weź tego mojego trochę pyrgnij, jak chodzi, czy nie chodzi.
Kurwa, drugi ja zostałem, o, to pali, pali, pali.
Musisz go na neutralu palić.
O,
Dobrze, żarło i zdechło.
ale kaski są bez...
Dobry dołek i ile zabawy, co?
Zawieszają.